To miał być zwyczajny piątkowy wyjazd służbowy, a zamienił się w tragedię, która wstrząsnęła całym krajem. Droga ekspresowa S19 w Jeżowem stała się sceną dramatu, którego skutki na zawsze pozostaną w pamięci rodziny, przyjaciół i fanów Katarzyny Stoparczyk. Tu Alicja, witam Was na kanale Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem Wam o kulisach wypadku, w którym życie straciła ceniona dziennikarka, oraz o tym, kto jeszcze zginął w tym dramatycznym zdarzeniu. Katarzyna Stoparczyk, znana z wyjątkowej wrażliwości i umiejętności rozmowy z dziećmi, podróżowała czarną Skodą Octavią, którą kierował 29-letni Rafał S. z Niska. Dziennikarka siedziała z tyłu, wracając z festiwalu w Stalowej Woli na Śląsk, gdzie miała następnego dnia wystąpić podczas Kongresu Kobiet. To miał być kolejny krok w jej intensywnej pracy, pełnej pasji i zaangażowania. W tym samym czasie na trasie poruszała się biała Skoda Scala prowadzona przez 61-letniego Witolda K. Obok niego siedział 46-letni Tomasz N. Obaj przeżyli i trafili do szpitala, jednak pasażer siedzący z tyłu, 57-letni Jerzy H., nie miał żadnych szans. To właśnie on zginął razem z Katarzyną Stoparczyk. Według relacji sąsiadów, Jerzy był elektrykiem, który kilka lat wcześniej przeżył ogromną rodzinną tragedię, śmierć żony po ciężkiej chorobie. Został wtedy sam z dwoma młodymi synami, którzy teraz ponownie zostali dotknięci niewystratą. Według relacji strażaków, którzy jako pierwsi przybyli na miejsce, obraz wypadku był porażający. Dwie Skody leżały po przeciwnych stronach drogi, a pasażerowie zostali rozrzuceni po jezdni i poboczu. W pojazdach podróżowało łącznie 5 osób. 4 znajdowały się poza autami, 2 były nieprzytomne. Jedna osoba pozostawała zakleszczona w środku i nie wykazywała oznak życia, relacjonował starszy brygadier Ireneusz Szewczyk z PSP w Nysku. 57-letni Jerzy był właśnie tą osobą. Strażacy użyli specjalistycznego sprzętu hydraulicznego, by go wydobyć, cały czas próbując utrzymywać jego funkcje życiowe. Niestety, po przyjeździe ratowników medycznych odstąpiono od dalszych czynności, obrażenia były zbyt poważne. Strażacy przez długi czas walczyli również o życie Katarzyny Stoparczyk. Dziennikarka, wyrzucona z auta, leżała już na jezdni. Ratownicy podjęli resuscytację, którą prowadzili aż do przyjazdu pogotowia. Lekarze kontynuowali akcję, jednak mimo dramatycznych starań jej życia nie udało się uratować. Oficjalną przyczyną śmierci był rozległy uraz wielonarządowy. Na miejscu tragedii przez ponad 5 godzin pracowali policjanci, prokurator i biegli od rekonstrukcji wypadków. Wiadomo, że obaj kierowcy byli trzeźwi, jednak pobrano krew do dalszych badań pod kątem obecności środków odurzających. Prokuratura zapowiedziała szczegółowe śledztwo, które ma wyjaśnić, dlaczego doszło do tak dramatycznego zdarzenia. Śmierć Katarzyny Stoparczyk wstrząsnęła polskim światem mediów.
Była nie tylko dziennikarką radiową i telewizyjną, ale także autorką książek, reżyserką i twórczynią spektakli muzycznych. Jej program Dajcie nam głos w niezwykły sposób oddawał przestrzeń dzieciom, a duże dzieci, które prowadziła z Wojciechem Mannem, na zawsze wpisały się w historię polskiej telewizji. Ta tragedia pokazała, jak w jednej chwili mogą przerwać się dwa życia kobiety uwielbianej przez miliony i mężczyzny, który dla swoich synów był całym światem. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli chcecie, abyśmy wspólnie upamiętnili Katarzynę Stoparczyk i Jerzego Chy, zostawcie w komentarzu swoje wspomnienia i myśli. Subskrybujcie Alicja, Plotki Gwiazdy, aby być na bieżąco z historiami, które poruszają całe społeczeństwo.